Piekło kobiet. To hasło, które wymyślił Boy-Żeleński. No to był początek XX wieku. No i czym miało być to piekło kobiet? Otóż macierzyństwem, czyli rodzeniem dzieci. Wtedy rodziło się dość dużo dzieci. No i dzięki temu Polska odzyskała niepodległość, bo gdyby nas tak dużo nie było, a każda rodzina wtedy miała nawet po kilkanaścioro dzieci, to nie bylibyśmy na tyle dużym narodem, żebyśmy mieli szansę na odzyskanie niepodległości. Ale to miało być piekło kobiet. Czy kobiety cierpiały? No cóż, z macierzyństwem zawsze związane jest cierpienie, ale to nie można na to patrzeć tylko tak jednostronnie. Oczywiście poziom medyczny był trochę inny, to było po prostu dość dawno temu. Ale jak to piekło kobiet wygląda dzisiaj, nad tym się warto zastanowić, ponieważ niektórzy nawiązują do tych haseł Boya Żeleńskiego, jakby zapominając, że na początku II wojny światowej, kiedy był we Lwowie, współpracował z bolszewikami bardzo gładko, no i w zasadzie ideologicznie pasował do tamtej opcji. Proszę Państwa, dzisiaj jest inaczej, a może podobnie. Jak jest dzisiaj? Przede wszystkim trzeba się zastanowić, ten dar płodności, dar, że dziecko może się począć, może rozwijać się w łonie matki, że jest takie piękne, że no jak się rodzi, wszyscy się najczęściej cieszą. No to jest duże wydarzenie, że urodził się nowy człowiek, że począł się nowy człowiek, o czym niektórzy zapominają. No ale proszę Państwa, to zawsze było błogosławieństwo. I w taki sposób to odbieraliśmy. Ja pamiętam, jak się poczęła nasza pierwsza córka, nasze pierwsze dziecko. Byliśmy <laughs> akurat zaproszeni na obiad do rodziców, do moich teściów. No i przyznaliśmy się, że dziecko jest w drodze, że się poczęło. No to radość była niesamowita. Po prostu to było wydarzenie, które zmieniało całą rodzinę. No myślę, że nie jeden z Państwa to tak wspomina. Ale proszę Państwa, Pan Bóg poprzez Pismo Święte też niejednokrotnie pokazuje, że macierzyństwo to wielki dar, że to wielkie błogosławieństwo. Mamy matki, które miały problemy z poczęciem dziecka, no i one otrzymują ten wielki dar, błogosławionaś, któraś uwierzyła, błogosławionaś, któraś urodziła, która przyjęłaś ten dar, któraś przyjęła dziecko. No ale proszę Państwa, jak to jest teraz, jak to jest u nas? Otóż w 1956 roku na wzór właśnie Związku Radzieckiego przymuszono nas do tego, żeby przyjąć aborcję praktycznie na życzenie. Tam było trochę zastrzeżeń Złe warunki socjalne odgrywały rolę, nie było żadnej pomocy dla kobiet. No i to prawo zostało uchwalone. Protestowali przede wszystkim lekarze i protestował Kościół, bo i lekarze, zwłaszcza ginekolodzy, wiedzieli, co to znaczy i protestowali, ponieważ nie chcieli brać udziału w zabijaniu dzieci. Jedni nie chcieli, drudzy chcieli. No i zawsze takich, którzy byli ugodowi, którzy szli na współpracę, było dosyć dużo, natomiast reszta albo musiała zmienić specjalizację, no albo była cały czas atakowana i pod pręgierzem. No ale proszę Państwa, to nie było tak dawno temu. Dopiero w 93 to prawo zostało zmienione. I ci, którzy mają już dzisiaj koło 50 lat, powinni to pamiętać, a tym bardziej starsi. No ja wtedy, kiedy nastąpiła zmiana, byłam młodą mamusią, miałam już pierwszą córeczkę i znakomicie pamiętam tą całą dyskusję, no angażowaliśmy się w to, przeżywałam to bardzo, ale też pamiętam ten czas, który był wcześniej. Proszę Państwa, macierzyństwo było jakby pod pręgierzem. Kobieta mogła sobie pójść, byle zapłaciła, no to były takie przychodnie w spółdzielniach lekarskich. No i to było bardzo częste. Ile tego było, nawet nikt do końca nie wiedział. Niektórzy mówili, że do 500 tysięcy rocznie, 200 tysięcy na pewno. Jak zaczęła się dyskusja jakaś na ten temat, to te liczby zaczęły spadać. Ale proszę Państwa, myśmy nie mieli nic do powiedzenia. Matka była stawiana w sytuacji bez wyjścia. Ja miałam w rodzinie takie przypadki, w bliskiej rodzinie i wiem, ile to te kobiety kosztowało. I ile to kosztowało ich dzieci, ile kosztowało całe rodziny i całe społeczeństwo, ponieważ to nie dotyczy tylko kobiety, to dotyczy wszystkich, całe społeczeństwo, wszystkich, którzy ją otaczają. Jest jeszcze coś takiego jak syndrom ocaleńca, czyli te dzieci, które zadawały sobie pytanie, dlaczego ja przeżyłem, a moje rodzeństwo nie. No i oczywiście te szare matki, cierpiące, to nie tylko zapracowane, one po prostu bez chęci do życia, no zagonione, które walczą o to, żeby w jakiś sposób utrzymać swoją rodzinę, a które noszą w sobie to wielkie rozdarcie zaprzeczonego macierzyństwa. Te kobiety, które potrafiły być tak bardzo agresywne, kiedy widziały matkę z dzieckiem albo kobietę w ciąży z dużym brzuchem w sklepie, w kolejce, to właśnie te kobiety były bardzo niesympatyczne, bardzo niemiłe, bardzo atakujące. No ale właśnie takie były owoce tamtego prawa, kiedy kobieta mogła sobie pójść i dziecko zabić do 12 tygodnia ciąży. Kto się upomniał? Upomniał się wielki narodowy ruch Solidarność, który się upomniał o godność człowieka, o prawa człowieka i o to, żeby każde dziecko mogło się urodzić. To ewenement na skalę światową. My po prostu Upomnieliśmy się. A dlaczego? Bośmy wiedzieli, co to jest. Myśmy tego doświadczyli. No i proszę Państwa, było bardzo dużo najrozmaitszych problemów zdrowotnych. No i pamiętam, jak wtedy lekarze nam tłumaczyli to, że są olbrzymie zagrożenia zdrowotne i nawet kobieta zdaje sobie z tego sprawę, jak jest dobrze zaszczuta, no to ona w tym momencie w zasadzie nie jest w stanie bronić się. Ona się zgodzi na wszystko, żeby jej tylko dano święty spokój. Ona wie, że nie ma żadnej pomocy, że nie wykarmi tego dziecka, że w zasadzie to dziecko jest nikomu niepotrzebne, bo się poczęło tak jakby dodatkowo i poza tym, że ktoś go chciał. To są wszystko oczywiście naciągane sprawy, no ale ta presja na kobietę jest prawdziwa. I ta presja na kobietę, żeby zabiła swoje dziecko, to jest taki pierwszy próg do piekła. No ale proszę Państwa, minęło trochę czasu i w 1993 roku właśnie przy wielkim wsparciu Solidarności i przy wielkim poparciu całego narodu, bo pamiętam te wielkie marsze po horyzont, ludzi, którzy przychodzili, żeby bronić człowieka, bronić życia, bronić naszych dzieci i bronić naszych matek. No i wtedy zmieniliśmy to prawo. Ta ustawa nazywa się o planowaniu rodziny, ochronie płodu ludzkiego i warunkach przerywania ciąży. No i zabrania aborcji z takich względów, że ktoś dziecka nie chce, że ktoś ma trudne warunki, że było trochę wyjątków, ale one były znikome. I proszę Państwa, dzisiaj minęło 31 lat od wejścia w życie tej ustawy. To kawał czasu. No przyjrzyjmy się, jakie były zmiany. Dzisiaj młodzi o tym w ogóle nie wiedzą, ale warto na to zwrócić uwagę. Otóż, proszę Państwa, liczba aborcji zaczęła spadać gwałtownie, kiedy zaczęła się dyskusja społeczna. Uczciwa, otwarta dyskusja społeczna, którą zarządził polski parlament. Teraz tego nie ma. No i wtedy z tych 500 tysięcy, z 200 tysięcy, 160 tysięcy, w momencie, kiedy została przyjęta ta ustawa, było 782 przypadki. Była to rewelacja na skalę światową, kiedy pokazaliśmy wszystkim, że można to prawo zmienić i że można dziecko chronić i że to przynosi dobre efekty. Krzyczano wtedy, że mnóstwo kobiet umrze, dlatego że nie będzie właśnie tej aborcji na życzenie, że będą chorowały. Jakie były fakty? Dokładnie odwrotne. Liczba poronień samoistnych spadła o 13 tysięcy. Wtedy, dzisiaj to nawet trudno policzyć, bo są różne prowokowane poronienia, nie sprawdza się, jaka jest przyczyna, ale wtedy mieliśmy te dane i to przez pierwszych kilka lat bardzo wyraźnie było widać. No ale później również zwróciliśmy uwagę na to, że spadła śmiertelność kobiet z powodów macierzyństwa, z powodów okołopołożniczych. Dlaczego?
No, te kobiety umierały. Przy aborcji też były bardzo poważne powikłania, ale o tym nikt nie mówił. Natomiast śmierci ukryć się nie da. I między rokiem 90 a 94, czyli w momencie, kiedy weszła w życie ta nowa ustawa, o połowę spadła śmiertelność okołoporodowa kobiet. I to tak właśnie jest. I mnie się to przypomina, że właśnie te takie szare kobiety, one po prostu były jedną nogą w piekle. One to przeżywały. To cały czas było w nich żywe, bo zaprzeczyły swojemu macierzyństwu. No ale proszę Państwa, dzisiaj, po tych 31 latach, znowu pojawia się taki powiew lewacki, gdzie nawiązujemy do tego, co już kiedyś było. No i <laughs> mam takie wrażenie, że niektórzy śpiewają Komuno wróć. No i mamy propozycję, żeby aborcja, kiedyś to się nazywało przerwanie ciąży, dzisiaj aborcja, żeby aborcja była dla kobiety na żądanie i to jeszcze w ciągu tam 2 dni najwyżej, bardzo krótkiego czasu, 72 godzin, w pełni dostępna do 12 tygodnia życia. No i żeby była w pełni bezpieczna, o tym mówi premier, jako o wyzwoleniu dla kobiet. Proszę Państwa, to dokładnie tak jak Boy-Żeleński mówił, że to jest wyzwolenie dla kobiet. To był taki powiew feminizmu marksistowskiego. I dokładnie to samo mamy w tej chwili. Do 12 tygodnia, ale myśmy obejrzeli te propozycje ustaw, które zostały złożone w Sejmie. Się okazuje, że w przypadku, no jeśli ciąża powstała na skutek naruszenia prawa, no czyli na przykład gwałtu albo u nieletniej poniżej 15 roku życia, no to w tym momencie ona może napisać oświadczenie, że to się stało niezgodnie z prawem i nikt nie będzie tego sprawdzał, co ona tam napisała, i będzie można to zrobić do 18 tygodnia, a w feministycznym, tym lewicowym projekcie nawet do 24 tygodnia. No więc proszę Państwa, coś tu jest naciągane, ale cały czas mówi się nam, że to dla dobra kobiet, że aborcja ma być bezpieczna. Nie ma czegoś takiego jak bezpieczna aborcja. Kto w to jest w stanie uwierzyć? I teraz, proszę Państwa, mamy mieć wybór i to ma być wyzwolenie. Czy ten wybór jest wyzwoleniem, czy też prowadzi nas do piekła kobiet? No, zastanówcie się Państwo sami. Zwłaszcza każda kobieta powinna zdawać sobie sprawę, czym to grozi. No więc, proszę Państwa, najpierw te wszystkie pigułki. Pigułka, no tak zwana pigułka po, czyli to się tak szumnie nazywa antykoncepcja ratunkowa.
Proszę Państwa, zażywana po współżyciu, ja o tym już mówiłam, ale chcę zwrócić uwagę na bardzo ważną rzecz. Mianowicie, no oczywiście jest to środek wczesnoporonny, a jeżeli dziecko się już poczęło. No bo my nie wiemy, w jakim momencie cyklu ta kobieta jest. Ona nie ma żadnej wiedzy, a powinna ją mieć, w jakim momencie cyklu jest, czy ona była w tym czasie współżycia płodna, czy nie. No więc bierze tak na ślepo, po to, żeby tego dziecka nie było, żeby je unicestwić, jeśli się poczęło. Natomiast na ulotce, którą propaguje producent, jest napisane, że jest to środek antykoncepcyjny, czyli zapobiegający poczęciu. Proszę Państwa, to jest półprawda, bo jeżeli ona zażyła ten środek jeszcze dużo wcześniej niż nastąpił okres płodny i owulacja, no to być może, że faktycznie zadziałało to antykoncepcyjnie, chociaż działa to tak nie do końca skutecznie. Ale jeżeli dziecko się poczęło, no to ono nie ma szans, bo mniej więcej po tygodniu, kiedy się dostanie do macicy i będzie moment, kiedy powinno się zagnieździć, czyli powinna powstać implantacja, błona śluzowa macicy będzie uszkodzona i nastąpi wczesne poronienie. No ale właśnie ten moment zagnieżdżenia to jest początek ciąży, w każdym razie według takiej nowoczesnej nomenklatury. No i wtedy mówi się tak, nie było ciąży, to nie było problemu. To nie było również poronienia. No ale zaraz, zaraz, dziecko poczęło się tydzień wcześniej, a fakt, że człowiek poczyna się w momencie, kiedy połączą się komórki rodzicielskie, jest z punktu widzenia biologicznego, genetycznego, w ogóle wszelkiej wiedzy rzetelnej absolutnie nie do podważenia. Czyli to dziecko ma mniej więcej tydzień i musi umrzeć z głodu, ponieważ uniemożliwiają mu połączenie się z matką. Ale proszę Państwa, to też nie jest za darmo, bo ulipristal, to jest octan ulipristalu, to jest preparat, który jest bardzo szkodliwy i robi spostrzeżenia w organizmie kobiety, zwłaszcza jeśli go przyjmie więcej. No ale jaką mamy w tej chwili propozycję? Żeby to było no wszędzie, bez recepty, czyli w supermarkecie, może w stacji benzynowej, można sobie wziąć, bo byle szybko. No i proszę Państwa, wtedy bardzo często bywa tak, że po każdej przygodzie się to bierze. Kobieta nie myśli, jak to działa. Na ulotce nie jest napisane, że nie wolno jej tego brać kilka razy w cyklu. To specjalnie oglądałam, jestem poruszona. Tak propagandowej ulotki medycznej nie widziałam chyba nigdy. No i w tym momencie ta, zwłaszcza młoda dziewczyna, ta 15, 16, 17-letnia, której układ rozrodczy nie jest jeszcze w pełni dojrzały, ona to bierze po kilka razy. I takie lekarstwo, które zawiera tego ulipristalu znacznie mniej, bo pigułka po zawiera 30 mg, a tamto lekarstwo zawierało tylko 5, tylko było przyjmowane przez pewien okres czasu.
żeby przeciwdziałać mięśniakom macicy. I co się okazało? Okazało się, że są takie uszkodzenia wątroby, że bez przeszczepu nie da się kobiecie uratować życia. Czyli krótko mówiąc, działa to rakotwórczo. Czyli jeżeli ta kobieta to bierze bez żadnych ograniczeń, jeżeli ona to po prostu ma w pełnym dostępie, to naraża się na raka. Ale bardzo często o tym po prostu nie wie, bo nikt o tym jej nie mówi. Czyż to nie jest element piekła kobiet? To jest po prostu potworne narażanie zdrowia i życia młodych kobiet, młodych matek, no i ich przyszłej płodności, bo nawet jeśli będą żyły, to na pewno ich organizm się zgłosi, bo natura nie wybacza nigdy. No i teraz, proszę Państwa, jeżeli pójdziemy dalej, no tak już w skrócie, no to mamy aborcję chirurgiczną, która funkcjonowała przez wiele, wiele lat. Nie będę mówić o metodach, bo to no, chyba tutaj nie jest potrzebne. No ale dziecko ma zginąć i to taką metodą no, bardzo brutalną. Do 12 tygodnia, do 18 albo do 24, kiedy to dziecko jest całkiem duże. Proszę Państwa, to również wiąże się z bardzo wieloma powikłaniami. Ale o tych powikłaniach się nie mówi, a kobieta, która jest zestresowana, no to ona w zasadzie o tym w ogóle stara się nie myśleć. Inne przeżyły i ja przeżyję. A jak nie przeżyjesz, no to jesteś tym ich którymś tam procentem. I nagle się okazuje, że te zgony kobiet, które się zdarzają, są starannie ukrywane. To jest nieuczciwe wobec innych kobiet, ale nie mówi się o tym. Jakakolwiek inna przyczyna zgonu, którą zawsze można wymyślić, jakieś inne choroby towarzyszące, cokolwiek, byleby nie napisać w akcie zgonu, że ona umarła dlatego, że wykonano jej aborcję. W Stanach Zjednoczonych, gdzie tego jest dużo, no na przykład sławne są historie, że wzywają pogotowie, bo została przebita ściana macicy. To jest bardzo niebezpieczne, to trzeba ratować tą kobietę błyskawicznie, bo się wykrwawi do wewnątrz. No i co się okazuje? Jest zgłoszenie, proszę przyjechać natychmiast, bo jest bardzo poważna sytuacja, ale proszę nie włączać tych wszystkich sygnałów charakterystycznych dla pogotowia, żeby nikt nie wiedział. Po cichutku, po cichutku my ją przekażemy. No i potem albo się uda ją uratować, albo się nie uda. Proszę Państwa, takich sytuacji jest bardzo dużo, ale czy pacjent nie ma prawa wiedzieć, co to może dać, jakie może to dać efekty? Powinien wiedzieć, powinno się z nim rozmawiać i mówić, tylko że jak jest naprawdę zestresowana, jak jest trudna sytuacja, jak jest pod presją, to wtedy, no tak jakby to wszystko przestało się liczyć, wtedy się tego nie widzi. Ale proszę Państwa, tak zwana aborcja na życzenie to jest również szansa na to, że kobieta będzie pod presją. Ja pamiętam takie sytuacje, że kobieta uciekła przez okno w toalecie właśnie w takiej przychodni, ponieważ nie mogła uciec przed mężem i teściową, którzy ją przywlekli tam.
No i po prostu uciekła. To była jedyna jej szansa, ale wiele nie uciekło i po prostu nosiło to w sobie aborcja pod presją, której nikt nie udowodni, której nikt nie ukaże, no i tak dalej, i tak dalej. To jest prawdziwe piekło kobiet. Ale proszę Państwa, teraz wchodzi nowa sprawa, czyli aborcja farmakologiczna, czyli ta pigułka, którą możesz sobie zamówić przez telefon. No ona ma być bezpieczna, tak, oczywiście zawsze jest propaganda, że wszystko jest bezpieczne. No i na przykład w Stanach, gdzie tego zrobiło się dosyć dużo i jest cały czas walka przeciwko temu, żeby to było w ten sposób jeszcze upowszechniane, no to się okazuje, że te kobiety naprawdę po pierwsze niesamowicie cierpią. One to określają jako tak dramatyczne cierpienie, jakiego nigdy w życiu nie doznały. No, to jest pierwszy krok do piekła, a może już tak całkiem głębiej. Proszę Państwa, są powikłania, o tym się nie mówi. Ale ja pamiętam jeszcze dawniej właśnie, kiedy dyskutowaliśmy przed 93 rokiem, żeby wprowadzić ustawę, która by zakazywała przerywania ciąży, feministki wygłaszały takie tezy, że mnóstwo kobiet umrze na skutek wprowadzenia tej ustawy. No jakoś nie ma takich przypadków i w ten sposób tego nie można interpretować. Zawsze to jest naciągane. Natomiast argumentowały też, że aborcja nie może być gdzieś tam w domu na lewo robiona, to niebezpieczne, musi być w szpitalu. Bo kobieta będzie widziała, co poroni, to jest dla niej niesamowicie stresujące, musi być elegancko, sterylnie i właśnie tak, żeby jej nie narażać, z pełną narkozą w szpitalu. A dzisiaj co się mówi? Weź sobie w domu, będzie dyskretnie, będzie bezpiecznie, będzie super. No i nagle nasi przyjaciele w Ameryce, w Stanach Zjednoczonych sprawdzili dane w firmie ubezpieczeniowej, bo ubezpieczenia płacą za te różne zabiegi w szpitalach. No i w tym momencie tam to jest zgłaszane, bo te oficjalne placówki medyczne nie zbierają tych danych, no żeby po prostu ich nie uzewnętrzniać, nie pokazywać, nikogo nie straszyć. I co się okazało, że tylko w jednej przestrzeni, w jednym mieście o 500% wzrosła liczba interwencji położniczych przy wczesnym poronieniu w izbach przyjęć na skutek brania pigułki hormonalnej, tej tak zwanej pigułki aborcyjnej. Proszę Państwa, to jest przerażające, to jest wpychanie nas żywcem do piekła. My musimy to przeżyć. Przypomina mi się dziewczyna z Argentyny, ciągle mi się przypomina, bo to była piękna dziewczyna, młoda. Ona była w jakiejś lewicowej takiej, no, bojówce, takiej grupie, która na ulicach wrzeszczała, że życzy sobie aborcji na życzenie, pigułki, dostępności, bo przecież wolność kobiet. Ona w to naprawdę wierzyła.
Ja pamiętam, niektóre kobiety w to wierzą, są przekonane, że to ich wyzwoli. No i jak to się skończyło? Skończyło się tak, że jak nastąpiła legalizacja, no to ona przestała zwracać uwagę, no bo przecież problem rozwiązany, zaszła w ciążę, poszła do szpitala, zażądała pigułki, dostała, po 3 dniach trafiła do innego szpitala, gdzie robiono wszystko, żeby ją ocalić, ale się nie udało, umarła. Bo nie wpadła na to, że to jest niebezpieczne, bo uwierzyła w to, że aborcja jest zawsze bezpieczna i nasz premier ma czelność powiedzieć nam, kobietom, że ta aborcja, którą on proponuje, będzie bezpieczna. To, że się stanie legalna, nie znaczy, że będzie bezpieczna. Nie ma bezpiecznej aborcji. Ale proszę Państwa, jeżeli się popatrzy na to, co się dzieje, to znowu mamy to, co powiedział Pan Bóg i mamy to w Biblii, w Księdze Powtórzonego Prawa. Kładę przed wami życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Wybierajcie więc życie, abyście żyli wy i wasze dzieci. No i obiecuję szczęście tym, którzy wybierają życie. I ci, którzy tego życia nie wybierają, no widać, jak bardzo cierpią, jak bardzo są wpychani do tego piekła kobiet. Tylko że bardzo często jest tak, że to inni wpychają tą kobietę, a potem już nie ma wyjścia, jak się wpadnie do tego bagna i jak po prostu te cierpienie jest w środku. O cierpieniu kobiety po aborcji można mówić bardzo dużo, bo to jest cierpienie psychofizyczne, czyli cały układ wegetatywny staje na głowie. Są różne schorzenia fizyczne, ale są i też bardzo poważne powikłania psychiczne, które się ciągną latami. To jest oczywiście opisane w literaturze, no, jest terapia, ale cofnąć się tego i wymazać się tych przeżyć do końca nie da. I dlaczego się tej młodej dziewczynie o tym nie mówi? Dlaczego piekło kobiet to ma być to wybieranie życia? To jest po prostu bez sensu. Bo wtedy, kiedy stawiamy na miłość, na miłość, która chroni kobietę, na miłość, która chroni dziecko, która cementuje rodzinę, która również łączy z mężczyzną, który jest ojcem tego dziecka, to wtedy mamy szansę na to, że życie będzie zawsze chronione i nie będziemy podważać tego, co Solidarność zrobiła w Polsce, co udało nam się uzyskać i nie będziemy wmawiać różnych kłamstw kobietom i wpychać ich ponownie do tego koszmaru. Proszę Państwa, zapraszam na naszą stronę internetową. Staramy się tam umieszczać różne artykuły, również tłumaczone z amerykańskich źródeł i innych, żebyście Państwo mieli orientację, jak to w tej chwili jest. No, bo tego na dobrą sprawę bardzo trudno jest znaleźć w innych mediach, więc naprawdę warto. Nasza strona internetowa kai.org.pl. Serdecznie zapraszam i do zobaczenia.